Nadeszła ta chwila. Bliskie spotkanie trzeciego stopnia. Mały krok dla V, lecz wielki skok dla ludzkości. To jak, zakładamy się, kto przyjdzie? Reptilianie czy technonekromanci?
Po cichu liczę na jednorożce. Zawsze wierzyłam, że przylecą z planety Nibiru i rozpizdrzą nas promieniem miłości.
Wzruszasz mnie. Nie sądziłem, że zachowałaś w sobie wewnętrzne dziecko. Jesteś urocza i niedorozwinięta.
Dobra, koniec żartów. Teraz siedzimy cicho i czekamy.
Nikogo. Niby należało się tego spodziewać, ale jeśli mam być szczery, to jestem rozczarowany.
Nie traćmy nadziei. Czekaj, czekaj. Nie wierzę, ktoś przyjechał. To Maelstrom.
Czyli jednak technonekromanci. Wiedziałem, że z tymi reptilianami to ściema.
Ktoś wie, co w ogóle jest na tym chipie?
Nikt nie wie i nie chce wiedzieć.
Żebyś się kurwa nie zdziwił. Nie wierzę. Tu naprawdę odwala się jakieś hardy konspiracyjne gówno.
Co mówi ojciec wilk do księżycowej matki, która zstępuje na ziemię?
Stałem na straży krain ludzi i cieni, lecz dzisiaj strzegą ich dzieci nasze, których imię jest Ojcobójcy.
W kwiecie wieku klęski zagubił się w lesie.
Krąg dziesiąty ukryła Lilith przed oczami przodków.
Carpe noctem, Lamia.
D Z D M execrari.
A miałem nadzieję, że będą krwawić na zielono. Życie naprawdę jest pasmem rozczarowań. Ciekawe, co nasz prorok powie o tym chipie.
Dajcie nam Gary'ego! Agenci Alfa Centauri porwali proroka!
Gdzie Gary? Co się stało?
Ostrzegałam go. Przyszli ludzie w czarnych garniturach. Mieli niebieskie oczy, tak jak mówił. A potem wsadzili go do A V-ki i odlecieli na statek matkę.
Widziałaś ten statek matkę?
A niby jak? Rozpylili czarną mgłę, żeby niczego nie było widać. Biedny Gary. Poświęcił się dla nas. Teraz zbieram pieniądze na pomnik Gary'ego, żebyśmy pamiętali o jego odwadze i zbrodniach Alfa Centauri. Zechcesz poświęcić kilka eurodolarów na ten szczytny cel?
Mam tu taki chip. Mogłabyś rzucić na niego okiem?
Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jedną z nich? Powiem ci, co wiem, a ty zedrzesz mi skórę z twarzy i podszyjesz się pode mnie, nie ma głupich.
A co tam? Gary zasługuje na jebutny pomnik. Bierz forsę, zanim się rozmyślę.
Nie wiem, co powiedzieć. Gary byłby wzruszony.
Mam tu taki chip. Mogłabyś rzucić na niego okiem?
Hmm. Gary mówił, że jesteś oddana naszej sprawie. No dobrze, pokaż. Powiem ci wszystko, co wiem. Santa Muerte! Schowaj to szybko! Nikt nie może wiedzieć, rozumiesz?
Co to jest? O co w tym wszystkim chodzi?
Gary to przepowiedział. Oni tu są. Naginają nas do swojej woli. Jesteśmy ich marionetkami.
Uspokój się. Kto nas nagina? Technonekromanci?
I oto zejdą na ziemię, lecz wy tego nie dostrzeżecie, bo zasnują niebo ciemnością, tak powiedział. Nadchodzi noc, wieczna noc.
I tak oto kończy się epicka opowieść o odkrywaniu sekretów istot paranormalnych. Czego nauczyła nas ta historia?
Oddajcie nam Gary'ego! Agenci Alfa Centauri porwali proroka!
Tego, że otwarte zakończenia są do dupy.
Nie mogę się nie zgodzić, ale chodziło mi o coś innego.
Sprawiedliwości dla proroka Gary'ego!
Są ludzie, którzy wiedzą więcej niż inni.
Przekaż darowiznę na budowę pomnika Gary'ego!
Słyszą prywatne rozmowy wielkich tego świata. I co z tym robią? Inwestują cały swój czas w wymyślanie na nowo bajeczek sprzed kilku epok.
Oddajcie nam Gary'ego! Agenci Alfa Centauri porwali proroka!
Ale ty lubisz psuć zabawę. Ja tam wolę wierzyć, że przypadkiem otarliśmy się o wojnę wampirów z kosmitami.
Sprawiedliwości dla proroka Gary'ego!
Wszyscy wolimy. Wampiry i reptilianie są zajebiście ciekawi, prawda?
Przekaż darowiznę na budowę pomnika Gary'ego!
Romantyczni wręcz. A prawda jest brutalnie przyziemna. Za wszystkim stoją korporacje. Ludzie, którym odbiło od nadmiaru władzy.
Myślisz, że to właśnie widzieliśmy?
Oddajcie nam Gary'ego!
Tajne interesy korporacji?
Jestem o tym przekonany.
Agenci Alfa Centauri porwali proroka!
W prawdziwym świecie to oni są krwiopijcami. Innych nigdy nie będzie.
Sprawiedliwości dla proroka Gary'ego! Przekaż darowiznę na budowę pomnika Gary'ego!